Mimo młodego wieku każda i każdy.
To bardzo ważne, żebyśmy się na moment zatrzymali, podziękowali za te wspaniałe emocje, które towarzyszą nam w ciągu całego roku. Podziękować za ciężką pracę zawodnikom, trenerom, całemu środowisku sportowemu. Ten sukces to jest tak naprawdę bardzo często wypadkowa bardzo wielu aktywności różnych osób.
Franciszek Borys, żeglarstwo, Jacht Klub Polski Gdynia.
Krystian Trepczyk, pięciobój nowoczesny, włóczniarstwo.
Ogromnie się cieszę z tego, że właśnie możemy się zobaczyć tutaj na żywo ze sportowcami naszego pięknego miasta i oczywiście kibicami, zawodnikami, sponsorami. Co roku mamy taki pozytywny ból głowy, wybierając tych sportowców, bo nasi sportowcy co roku mają ogromne sukcesy i bardzo ciężko kapitule jest wybrać tego jedynego sportowca roku, wybrać tą drużynę, ale co roku się udaje i cieszę się.
Gdyby sportowców oceniano za śpiew, to uwierz, że miałabym szansę.
W tej materii jednak nic nie przebije kibiców.
Szanowni Państwo, kiedy organizatorzy do nas przyszli kilka lat temu, nie tyle spojrzeliśmy na nich chłodno, co z pewnym zaciekawieniem.
Pragnę bardzo podziękować za to wyróżnienie, ponieważ traktujemy je w sposób wyjątkowy. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Jakie cechy powinien mieć trener roku? No przede wszystkim być dobrym motywatorem, tak żeby wycisnąć ze swoich zawodników 120%. Mieć w sobie pasję, bo tylko wtedy można zdobyć najwyższe szczyty. No i przede wszystkim kochać swój klub, kochać swoją pracę. Tak jak w przypadku Roberta Wilczyńskiego, który został trenerem roku za 2022.
Moim zawsze marzeniem było, żeby rozpocząć pracę w Arce Gdynia i zakończyć pracę w Arce Gdynia, zapisać się w historii klubu. No i mam nadzieję, że się udało.
Ja bardziej traktuję to jako wyróżnienie przez te prawie 25 lat mojej pracy w klubie Arka Gdynia.
Nasza drużyna niestety nie mogła być dzisiaj, bo właśnie gramy derby z Sopotem i prowadzimy w tej chwili 18 punktami, więc...
I wiecie, że Kamil wtedy musi się ubrać. Teraz już wiecie. Teraz już wiecie.
W imieniu całego zespołu chciałbym serdecznie podziękować za to wyróżnienie. Bardzo ciężko pracowaliśmy na ten sukces i mam nadzieję, że w tym sezonie uda nam się zdobyć nie drugie, a pierwsze miejsce. Dziękuję bardzo.
Garniaków niestety nie było, z innych przyczyn. Gola nie strzeliłem, nie było okazji, na szczęście zrobił to kto inny, będzie awans.
Wielu z nich już posmakowało tej, powiedzmy, poważniej piłki. Natomiast no, przed częścią z nich dopiero będą pierwsze kroki, także życzę powodzenia i gratuluję.
Mamy wspaniałe drużyny, za które trzymamy mocno kciuki, też trzymamy kciuki za Arkę w Ekstraklasie. Ale też mamy młode dyscypliny sportu, takie nieoczywiste, takie dyscypliny, które przebijają się dopiero w tej przestrzeni publicznej.
A sportowcami roku zostają Zuzanna Donę i Adrian Bogucki.
Ja się nie spodziewałam, jestem tutaj, przyjechałam prosto po korkach z polskiego. Było to dla mnie zdziwienie duże bardzo, ale się cieszę i jest naprawdę bardzo pozytywnie. Fajnie, że jednak ta Gdynia organizuje takie momenty dla nas, dla sportowców, żeby móc się pochwalić trochę też swoimi osiągnięciami. Jednak ciężko pracujemy i też myślę, że dla wszystkich tutaj wielki szacunek za to, co dokonali, bo to nie tylko ja, ale tu jest nas wielkie grono.
Wygraliśmy w Mistrzostwach Świata w Bukareszcie i też nie chodzi tylko o mnie, tylko też chodzi o cały zespół, bez którego nie da, po prostu w sporcie drużynowym samemu nie wygrasz meczu, a który akurat pomógł mi Michał Sitnik i Mateusz Szaretka, który znowu rzucił tak zwanego game winnera w ostatnim meczu i dlatego teraz tu jestem i odebrałem tę nagrodę.
Myślę, że zarówno deskorolka, jak i koszykarskie 3x3, które robi furorę, to będą takie dyscypliny, w których również rodzić się będą gdyńskie talenty.
To tak naprawdę wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś.
Do zobaczenia na sportowych arenach i na kolejnych galach Gdyńskiego Sportu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No u mnie się sprawdziło 9, ale...
9, okej. <laughs> Nie pytam dlatego, że moje dziecko próbuje.
Okej, a w jakim wieku?
No, 15 lat.
No to jeszcze nie jest za późno.
No to ma szansę, to właśnie tak szybko policzyłem, no to jeszcze myślę, że mam nadzieję, że nie.
<laughs> Ma szansę, tak, tak. Jeszcze da radę, myślę, że na spokojnie.